Cześć, jestem Ola, to jest mój kanał. Też Ola. <clears throat> Sorry. Dawno nie angażowałam Was widowni w, w, w swoje filmiki, no więc tym razem zadałam Wam, poprosiłam Was, żebyście zadawali mi pytanie na Instagramie, a ja usiądę i odpowiem, przynajmniej na te ciekawsze. Zaczynajmy. Ja pierniczę. Czy Wy nie macie co robić, tylko zadawać mi pytania na Instagramie? Come on. Życie jest takie piękne, praca, szkoła i inne rzeczy. Nexici pyta, planujesz coś studiować? Um, planuję studiować nie w Anglii, nie w Londynie, planuję studiować w Warszawie. I to na razie tyle. Czy już możesz normalnie chodzić na twojej złamanej nodze? Um, mogę chodzić normalnie, biegać rzadko próbuję, jeździć na rolkach mogę w miarę bez problemów, tylko muszę napchać dużo skarpetek i dużo rzeczy, żeby mnie śruby w bucie nie uwierały. Um, nogę jeszcze nie do końca zginam, jak zginam na przykład tą nogę, sorry. <laughs> Ale to chyba dlatego, że troszeczkę przestałam um, robić ćwiczenia na tą nogę, ale jest okej. Na jakim kierunku chciałabym studiować? Myślę, że chciałabym studiować coś związanego z biznesem. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze w byciu dorosłym? Hashtag how to adult. Zawsze uważam, że taka pierwsza myśl, która Ci przychodzi w odpowiedzi na pytanie, jest taką szczerą myślą, ale w tym momencie nie przychodzi mi nic oprócz tego, że pieniądze. Cały czas trzeba zarabiać pieniądze, żeby jakoś żyć. Może nie trzeba, ale ja przynajmniej tak sobie wyobrażam i potrzebuję pieniędzy, żeby żyć. Kierować czy być kierowanym? Jak jesteś człowiekiem, to samochód kierujesz. Jeżeli jesteś samochodem, to jesteś kierowany. Boże, jakie suche! Czy będziesz robić jeszcze kiedyś kreatywne filmiki oprócz tych, w których rozmawiasz? Zdecydowanie tak. Jest, są to moje ulubione filmiki i które dostają też najwięcej wyświetleń. Ale to nie jest tak, że każdy filmik, który, który chcę robić, to znaczy chciałabym, żeby każdy filmik, który robię, był bardzo kreatywny, ale nie zawsze się da, a nie chcę robić nic na przymus. Zauważyłam, że im bardziej pracuję nad filmikiem, tym lepsze są rezultaty, tym bardziej jestem zadowolona, więc mam w głowie kilka filmików, ale niestety nie wiem, um, czemu wszystkie są związane z Polską. Tutaj czuję się, jakbym nie miała o czym nagrywać filmiku. A jak bardzo różni się, co robisz aktualnie od tego, co chciałaś robić, gdy byłam gimbuską? Gdy byłam, gdy byłam gimbuską, po pierwsze nie brałam w ogóle do głowy, że mogę nie iść od razu po liceum na studia, a lecimy właśnie trzeci rok bez studiów. Um, wyobrażałam sobie, że będę żyła w Nowym Jorku, że będę tam mieszkała i że moje życie będzie bardzo poukładane, że, że będę wiedziała, co chcę robić, a dokładnie jest wszystko inaczej niż sobie wyobrażałam i wszystko praktycznie, moje znajomości, moja praca, wszystko w moim życiu potoczyło się dokładnie inaczej. Za co jestem w sumie wdzięczna, że nie wyszło jak miało wyjść według gimbusiarskiej mnie. To jest dla Ciebie wzorem do naśladowania. Zdecydowanie moja mama, o której chciałabym zrobić film. Szykuj się, mamo. Co uznajesz za największą wartość w życiu? Rodzinę. I właśnie o tym chciałam zrobić taki fajny, ciekawy filmik właśnie o, o wartościach w życiu. I rodzina. Wytłumaczę Wam w następnym, mam nadzieję, filmiku dlaczego. Czy jesteś weganką, wegetarianką? Jeśli nie, to czy, chcia- czy dałabyś radę być i dlaczego? Ja od zawsze uważałam się za osobę, która kocha kurczaki, skrzydełka, a wszystko co związane z kurczakami. Dziwnie to zabrzmiało. <laughs> Ale ostatnio w pracy, odkąd zaczęłam pracować, codziennie nam serwują na obiad praktycznie kurczaki. Praktycznie, przysięgam, codziennie. I nie wiedziałam, że kiedykolwiek to powiem, ale mam dosyć jedzenia kurczaków. Po prostu zbrzydło mi całe mięso i przez ostatnie trzy tygodnie, nie wiem, zjadłam może trzy plasterki jakiejś kiełbasy czy czegokolwiek, ale po prostu nie z... czuję obrzydzenie do mięsa przez te codzienne jedzenie kurczaków. I tak bardzo jak chciałabym zostać weganką, tak bardzo u mnie to działa na zasadzie, że ja, ja nie lubię monotonnego jedzenia, w sensie, że nie chcę codziennie jeść sałaty i, czego, i czegoś innego. A nie wiem, czy mam czas i nie wiem, czy potrafię, nie wiem, czy mam chęci, nie mam pomysłów na jakieś wegetariańskie um, posiłki. No i tak to wygląda. Ale chciałabym, jeżeli miałabym obok siebie kogoś, kto by mi codziennie przygotowywał posiłki wegetariańskie, spoko. Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat? To znaczy planujesz mieć męża i dzieci? Nie. Czy chciałabyś jakoś zaryzykować, ale strach ci to uniemożliwia? Na przykład skok na bungee, wyjazd w, niezna- w nieznane. Chciałabym skoczyć na bungee, ale nie mam pieniędzy. Chciałabym skoczyć z samolotu, ale też nie mam pieniędzy. I nie wiem, czy na bungee mogę nawet przez nogę. Chyba nie. Mogę przez nogę, haha. Um, wyjazd w nieznane. To jest jednym z moich celów, ale jakoś się z tym nie spieszę, bo myślę, że teraz chcę się skupić na pracy i na studiach, a po studiach będę robić sobie, co mi się chce. Jaki dalszy plan na YouTube? Pozdro, pozdro man. Chciałabym dalej kręcić. Chcę traktować YouTube'a bardziej na luzie niż się stresować tym, co mówię i co robię i bla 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 bla. Chcę to bardziej brać na luzie. Bo YouTube to jest YouTube, to jest tylko internet, the fuck? Czym się przejmować? Bawić się w fame? To nie dla mnie. Czy ufam sobie? Czy wiem, kim jesteś i czy znam swoją osobę? Czy może jednak często zaskakuję samą siebie, nie wiem, co robić i gdzie mam oraz powinnam iść? Nie wiem, gdzie mam oraz powinnam iść, ale ufam sobie i wiem, że sobie dam radę w każdej sytuacji. Czasami mam takie małe ataki paniki, że jednak nie, ale dochodzę do wniosku, że jednak tak. Za czym tęsknisz?
Za latem. Wolisz bez względu na wszystko mówić prawdę, czy może bywają sytuacje, w których wstrzymujesz się z powiedzeniem tego, co naprawdę o czymś myślisz? Prawda, prawda, prawda. Mimo że boli, mimo że czasami nie chcę jej słuchać, koniec końców wolę usłyszeć prawdę. Twoja ulubiona zabawa z dzieciństwa, a zabawa w policjantów i złodziei i zamykanie złodziei w osiedlowym śmietniku. Jakie drugie imię wybrałaś do bierzmowania? A Anna, po mojej przyjaciółce internetowej i też dlatego, że było krótkie. Czy próbowałaś innych rodzajów rolkarstwa? Free skating, slalom, jazda szybka. Próbowałam slalomu, bo kiedyś facet zauważył, powiedział, ty mogłabyś spróbować slalom, mogłabyś spróbować slalom. I jakieś tam inne rzeczy, ale wolę te swoje piruety, wiecie? Jaka jest twoja największa wada? A zdecydowanie za dużo płaczę. Zdecydowanie. Czy uważam, że jestem spełniona w tym, co robię? A czy podążam za marzeniami i postanowionymi sobie celami? Nie mam marzeń, o czym już chyba mówiłam. A mam cele. Wydaje mi się, że marzenia są dla ludzi, którzy wolą sobie myśleć i wyobrażać sobie, co by było, gdybym mógł, mogła to zrobić. A ja wolę sobie rzeczy nazywać celami i do nich dążyć. Czy jestem spełniona w tym, co robię? Tak. Pracuję, zarabiam pieniądze, mam jakiś tam bliżej lub mniej określony plan na przyszłe miesiące. I jest okej, życie jest fajne, jestem zadowolona. Jak znaleźć sobie motywację, szczególnie w czasie sesji? Pozdrawiam, pozdrawiam. Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że to ja będę Was prosić o motywację w sprawie sesji, jak pójdę na studia. Warto ułożyć sobie plan na życie, czy raczej spontanicznie podejmować decyzje? Ja już kilka razy próbowałam sobie ustalić szczegółowy plan na życie. Nigdy nic z tego nie wypalało i bardzo się tym stresowałam. A teraz odkąd biorę wszystko tak bardziej na luzie, może to, może tamto, jeżeli nie to, to tamto, o wiele lepiej mi się ze sobą żyje. Polecam. Jakie kierunki studiów wydają Ci się być najciekawsze, nawet jeśli nie wiążesz z nimi swojej przyszłości? Kryminologia? Chyba taka jest nazwa, nawet mama mówiła, weź idź na kryminologię, weź idź, weź idź. Mówię, mamo, to nie dla mnie. Wydaje mi się, że to musi być bardzo ciekawy kierunek. Mam taki obrzydliwy zwyczaj płukania zębów wszystkim, co piję. Le, <laughs> wiem. Czy chciałabyś nagrać coś z innymi youtuberami? E, tak, chciałabym coś nagrać z Ewą z Red Lipstick Monster, bo wywarło na mnie naprawdę świetne wrażenie. Co sądzisz o tatuażach? Jak jeszcze niedawno mi się podobały, to teraz uważam, że nie zrobiłabym sobie jednego. I to nie dlatego, że to zostaje na całe życie, tylko po prostu uważam, że tatuaże nie są robione w stu procentach dla siebie, tylko żeby komuś pokazać. Czy emocje pomagają, czy przeszkadzają w tworzeniu treści? Jaki mają wpływ na Ciebie i efekt końcowy Twoich filmów? Ja staram się skupić na pozytywnych emocjach, pozytywnych treściach, bo negatywne mi kompletnie nie wychodzą, są nudne, denne i ludzie mówią, że kompletnie, że kompletnie mi nie pasują, co, z czym się zgadzam. I jeszcze w innym aspekcie, że o tym myślę, to czasami, gdy coś mnie tak uderzy, coś mnie ruszy I wtedy jestem taka wypełniona emocjami, że chcę o tym powiedzieć. I wtedy z tego wychodzą dobre filmiki, więc to raczej ma pozytywny wpływ na treści, przynajmniej moje. I gdy wiem, jak je ubrać w słowa. O to pytałeś? Co u mnie słychać? A, dziękuję bardzo, że pytasz, co się u ciebie da słychać. A mam dzisiaj wolne. Wstałam o dwunastej, zmarnowałam tyle czasu. W sumie i tak nie mam nic innego do roboty, bo jest mokro, czy nawet na rolkach nie pojeżdżę. Przynajmniej w pokoju posprzątam. Um, tak. Następne wolne mam w sobotę i niedzielę. Czyli za... nie wiem, w jakim dniu wrzucę ten filmik. Boże, już jest luty. Ja pierniczę, jak ten czas szybko leci. No. Myślę, że następny filmik, jaki nagram, to będzie właśnie filmik o wartościach. Próbowałam już go nagrać ze trzy czy cztery razy. Kończyło się na tym, że w sumie nie wiem, nie wiedziałam, co chcę powiedzieć i siadałam i milczałam i gadałam o głupotach, więc no. Mam nadzieję, że Q and A Wam się spodobało. Przepraszam, że nie odpowiedziałam na masę pytań i dziękuję wszystkim, którzy zadawali pytania. Przepraszam. Myślę, że następne Q and A będzie niedługo, jeżeli Wam się podoba. I no, dziękuję za oglądanie, dziękuję za lajkowanie, dziękuję za interesowanie się mną. I miłego dnia, miłego weekendu. Jesteście najlepsi, pa pa! Boże, jestem taka niezręczna, co jest?